No cześć, dzisiaj w ogóle mm, ja tak sobie szukałem takich tych, nie? Śpiewałem, szukałem jaki kolor. Mm, to mój kolega dzwonił, Filip P L dziesięć, yy, dlatego że na tam jak on śpiewał, to yy, po prostu pięć sposobow na było i po prostu to ten to się zachowywało normalnie jak pięć sposobow na. I patrzcie, tutaj jest to pięć sposobow na. Taki ma wynik tej. W ogóle nie wiem, jak oni tak śpiewają. Tu ma wszystko, nie? I po prostu yy, nie wiem, no po prostu super to jest, bo nie mogę, nie mogę nic powiedzieć, bo po prostu to jest tak fajne. No i tyle. Myślę, że subskrybujcie mnie, bo naprawdę pięć sposobow na było. A ja nie żartuję. Uwierzcie mi. Po prostu mi uwierzcie. Dobra.